Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą fabułę w Diablo cztery. Po ostatnim odcinku, w którym robiliśmy twierdzę, dziś przechodzimy do fabuły, gdzie będziemy szli śladami Inariusa, który rzuca wyzwanie Lilith i podobno zebrał potężną armię. Mimo tego, że zabrał nam kamień dusz stworzony przez Donana, Lorath stwierdzał, że nie zmienia to naszego planu, więc od razu wchodzimy w konwersację, bo myślę, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę epicki, bardzo na to liczę. Zobaczmy, co powie nam Lorath.
To samo. To niczego nie zmienia.
Hmm.
No właśnie, to jest ta konwersacja, która już odbyła się w poprzednim odcinku, ponieważ jak pewnie wiecie poza, po poprzednim, cofnęło mnie troszeczkę, musiałem przejść to jeszcze raz, ale w tym miejscu jeszcze nie byliśmy. No i moi drodzy, też dzisiaj w planach mamy zdobycie ostatniego ołtarza Lilith. I będzie po robocie. Będziemy przygotowani do sezonu, jeszcze tylko zostanie mi skończenie fabuły. Oczywiście wy już byliście świadkami.
Jak możesz mówić, że to niczego nie zmienia? Nasz potencjalny sojusznik uciekł z naszą jedyną bronią. Co chcesz teraz zrobić?
Powstrzymać Lilith, srał pies koszty. Inariusa zgubiła próżność. Nie możemy polegać na szaleńcu.
Z kamieniem czy bez, jest tu ktoś, kto może mieć szansę w starciu z Lilith.
Ja? Pokonałeś Astarota i Andariel. Jeśli nie znajdziemy kamienia, to ty będziesz naszą najlepszą bronią.
E, czy mi się wydaje, czy Lorath powiedział srał pies koszty? Ale chyba tak mi się wydawało. Moi drodzy, ja sobie odpalę zaraz tutaj mapę. Wiem, że skupiamy się na wątku fabularnym, ale ten ołtarz Lilith jest gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje, a my i tak idziemy w tym kierunku, więc jest szansa, że będziecie... Łomatko! Piramidogłowy, a to nie, on jest po naszej stronie. Kogoś zamknęli znowu w tym wdzianku. Ja już z automatu odpaliłem tutaj burzę wichrów. Generalnie dostaliśmy niezły upgrade, bo nasze tornado zaczęły namierzać cele, czyli nie obracają się randomowo. Mogą namierzyć aż do pięciu celów, to dzięki Zyskowi, który pomógł nam zdobyć twierdzę. A z jednej z nagród wyleciał właśnie ten amulet, który teraz kręci się i wiruje do enemy. Widzicie, one wracają z powrotem. A ja znowu nie mam miejsca na itemy? No a jak? Oczywiście, że tak. I w ogóle dostałem skina na kunia. O, i odpalimy go sobie, dobra. Jakiś pancerz, dobra, niech będzie. I co? Lecimy dalej. O, jest Lorath.
A nie, to ta, yy, co kazała nam te próby robić na początku gry.
Donanie, wróciłeś do nas. I to nie sam. Niech będzie błogosławiona światłość. Ojciec zbawi nas. Wszystkich.
Zabrał nasz kamień dusz.
Jego wola jest wolą światłości.
Nadal w to wierzysz?
Jak możesz w nas wątpić? Po tym, co zrobiliśmy dla ciebie i Jorina? Przynajmniej nie widzi, jak bardzo upadłeś. Spokojnie, bracia.
Spokój.
Grzech niesie ze sobą konsekwencje. Wierzę, że ojciec postąpił słusznie.
Chcemy powstrzymać Lilith. Tak jak wy.
Nie do wiary.
Inarius czeka na nas u wrót piekieł.
Okej. No jest grubo. Tutaj grupa fanatyków Inariusa, ale rozmawialiśmy już na ten temat w poprzednich odcinkach. Ja bym tak ślepo mu nie wierzył. Czy ja jestem w stanie tutaj przejść w ogóle? Tak, jestem w stanie. I kurczę, czy ja chcę iść po ten ołtarz teraz? A przejdziemy się, zobaczymy, co to da. Łe! Dobra. Chcę mieć to już z głowy, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Ja mogę wejść tu na górę? Nie, nie, nie mogę tu wejść na górę. Ta drabina jest zablokowana. A zobaczmy mapę. Ja musiałbym, no właśnie, przeskoczyć tu górą. Ale tu się nie da. I musiałbym iść tu, albo jakoś tak. Bo tu jest zejście, tu jest wejście. Dobra, zeskoczmy na dół. A nie, patrzcie, jest przejście liną. Dobra, spoko. To jeszcze to mamy w miarę. A tutaj będzie przeskok? Nie, tutaj też jest ta drabina, tu nie ma przejścia. A przynajmniej na razie. Dobra, i słuchajcie, z tym talizmanem teraz to to enemy się naprawdę roztapia. Bardzo mnie to cieszy, bo ułatwi to niesamowicie rozgrywkę. Gonią tornado.
Bo jak się tam dostać, kurczę? Chyba musimy zejść na dół. Ja nie zejdę? Możemy wsiąść na konia, to to przyspieszy troszeczkę proces. Dawaj, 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 dawaj. Jest drabina. I uwaga, czy tu gdzieś będzie ołtarz Lilith? Tak mi się wydaje, że powinien tu gdzieś być. Przynajmniej tak kojarzę, ale zobaczcie, tu znowu nie da się wejść. Bo wejście jest jak gdyby tutaj po linie. No dobra, będę kombinował innym razem w takim razie. Yy, wracamy sobie do poprzedniej lokacji i pogadamy z tą naszą czarnoskórą koleżanką Pradią, która no ewidentnie tutaj ślepo wierzy w moc i dobre chęci Inariusa.
Niepotrzebnie. Nasz ojciec zajmie się Lilith.
Ale wasza armia, wasi ludzie potrzebują pomocy.
Co?
Tak jak my. Razem mamy większe szanse.
Lorat. Głos rozsądku. Rzadka to przyjemność. Niech będzie. Możecie towarzyszyć nam do bramy. Słuchajcie, rycerze! Oto jest przepowiedziany dzień! Ojciec zabije Lilith w piekle i zabierze swych wiernych w niebiosa! Do pałacu!
Dobra, musimy ją eskortować. Dobrze, że już trochę wyczyściliśmy to miejsce. Słuchajcie, czyżby Inarius chciał odkupić swoje winy za to, co uczynił? A dobra, ja muszę iść z nią tak powoli, ale fajnie. No bo wygląda na to, że Inarius chce odkupić swoje winy. Ale powiem wam tak, jedna rzecz, która mnie zastanawia, to jest taka, gdzie w tym wszystkim jest Tyrael? Gdzie w tym wszystkim jest Imperius? Bohaterowie bardzo dobrze nam znani z poprzednich odsłon gry. Oni są tutaj naprawdę nieobecni. Uważam, że jest to naprawdę solidna strata.
Czujecie? Ziemia zadrżała.
Jestem bardzo ciekawy, czy będzie to wytłumaczone w dalszej części rozgrywki, gdzie są ci wszyscy czempioni. Staramy się nie włazić na grzyby. Jezu, jaki ten amulet jest O P.
Zasadzka! Są na dachach!
O!
Ruszaj, my się tym zajmiemy.
Mogę wejść na dach w końcu? Tak jest, zobaczcie, czyli teraz odblokujemy ten ołtarz. Ja nie wejdę? A, podniosłem jakieś buty. E. Dobra. I dostaliśmy legendarny pierścień. Akurat wyrzucimy te buty. To włożymy tu, to włożymy tu, niech będzie to tu i tu, bo jak to wszystko sprzedamy, to akurat sloty nam się... O, to było niemądre, co zrobiłem, bo to mogłem włożyć w amulet. No ale dobra. I uwaga, czyżbyśmy mieli dostać się na tą część dachu, gdzie jest ostatni ołtarz Lilith? Chyba tak. No hono tu. Łe? Ojojoj. Chłop tu wysadza wszystko. Niedobrze. <laughs> Fajnie się zbugował przez moment. Tuptał sobie w miejscu.
Dobra, już widzimy, mamy ten pattern, kiedy on zaczyna ziać tym ogniem. Łe, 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 nie widzę placków. Dobra, są. Dobra, są placki. Ale wywalił tubę. Czy on zabił moje wilki? Chyba na to by wychodziło. Giń, maszkaro! Uzun, anihilator. Tak się chłop nazywa. Dobra, Uzun padł. Dostaliśmy jakieś tutaj potki. O, to od razu się odleczymy, chociaż tam studnia jest, więc jest luz. Ja nie użyję. Dobra, i słuchajcie, tu chyba jest gdzieś ołtarz Lilith ostatni. Mogę być w błędzie. Gdzie jest mapa? Tu jest mapa, chyba że to jest troszeczkę wyżej. To zróbmy tak, że ja zrobię tutaj cięcie i to sprawdzę. No to jednak byłem w błędzie, ponieważ ołtarz Lilith znajduje się w troszeczkę innej lokacji, ale ja już zdążyłem go sobie oznaczyć.
Hej ty! Oczyść przejście!
Tak, wielebna matko.
Bądźcie gotowi na wszystko!
I ładujemy się do środka.
Miażdżę ci!
Tak jest, czterdziesty siódmy level nam wleciał. W sumie to nie wiem, z czego się cieszę, bo i tak przecież wiemy doskonale, że levele się skalują. Ale co tam? Ja się pytam, gdzie jest ta cała armia Inariusa, którą on niby zebrał.
To pewnie coś pod ziemią.
Wielebna matko! Brama jest zamknięta!
Utrzymajmy pozycję!
Loracie, na słówko proszę.
<laughs> Na słówko proszę, Loracie. Dobra, słuchajcie, czy ja mogę już tam wejść? No, na kuniu jestem. Nie, oczywiście, że nie mogę tam wejść, no bo jak, żeby inaczej. No to idziemy na słówko z Loratem w takim razie.
Nie możemy jej ufać.
Oczywiście, że nie, ale mają armię i mamy ten sam cel.
Póki co.
Nad bramą. Wygląda jak kołowrót. Zajmę się tym.
Czyżby czekała tam na, czyhała tam na nas kolejna ekipa do bicia? A jak? Gincie potwory. O, aż laga wyrwałem.
Nie wiem, co zrobiłeś, ale się udało!
Kolejny wstrząs!
<laughs> Przycięło ich trochę.
Uciekać!
Dobra, teraz się zamknęło prawidłowo. Nie ma to jak e, świetnie dopracowany produkt.
Łańcuch się poluzował. Pewnie pękł. Muszę znaleźć inną drogę do pałacu.
Dobra. Czyli szukamy innej drogi teraz. Dobra, wiecie co? Mam to w nosie, idę dalej. O, i chyba będziemy mogli tam wejść teraz. Tak, ładujemy się, super. Pyk. O. Ziemia się trzęsie.
Ciała są przesiąknięte spaczeniem. Nic zrodzonego z natury nie mogło zrobić czegoś takiego.
Jest, mamy, moi drodzy, ostatni ołtarz Lilith w całej rozgrywce. Aż z wrażenia muszę rzucić tornado, żeby nic mnie nie zabi- zabiło i zróbmy to. Tak jest. Kolekcjonerstwo ołtarzy Lilith. Mamy to. W końcu. Tak jest. Tytuł gracza. <laughs> Ciułacz. Dobra, let's go zatem. Musimy dostać się do cesarskiego pałacu.
Nie podoba mi się to. Powietrze tu jest gęste.
Nasz bohater mówi, że dobra zawiesina tu jest w powietrzu. A my mamy strasznie dużo enemy tutaj. Chyba jakiś bosik będzie.
Co to było? Czym ty u licha jesteś?
To Duriel? Brat Andariel tutaj? Nie widzieliśmy go od czasu Diablo dwa. Giń! Duriel był jednym z tych, który bronił ym, grobowiec tego Tal Raszy, w którym krył się on sam wraz z kamieniem dusz, który więził Bala. Pamiętam, że on był zawsze wrzodem na tyłku, bo on nadawał poison niesamowity i zatruwał. Tutaj jest troszeczkę większy niż w Diablo dwa. Bo Duriel, z tego co pamiętam, to był aspektem bólu, a Andariel chyba cierpienia. On jak gdyby żerował na tym fizycznym bólu wszystkich cierpiących, że tak się wyrażę. A Andariel cierpiała, znaczy zyskiwała moc dzięki cierpieniu temu psychicznemu bardziej. To było rodzeństwo takie magiczne. Brat z siostrą się uzupełniali. Łe? Brać go, wilki. Oho! Komuś się bebech otworzył. Giń, Jezu, ile mu schodzi to H P. Łe?
Dobra, ta końcówka nawet poszła jak ten stun mu w las. Jest! Pan cierpienia nie żyje.
Lorath mówił o pomniejszych złych innych niż Andariel. Czy to... to coś mogło być jednym z nich?
No kasztanie, ty nie wiesz takich rzeczy?
Horadrimowie powinni być w pałacu, jeśli im się udało.
Dobra, słuchajcie, ten topór ja wywalę. Co to jest? Buława też wywalę. I weźmiemy sobie buty. I to co to jest? To jest topór, to tego nie chcemy. To jest buława i to też jest topór. Dobra. Słuchajcie, gdzie jesteśmy? Musimy wejść do pałacu. Zróbmy to zatem. Pięć do sławy. Czy ja mogę zejść tu na dół? Dlaczego tu jest taki parasol jakby? <laughs> Zielony parasol.
Jesteś już, dzięki niebiosom.
Tak jestem.
Przekonałam ich, żeby na ciebie zaczekali.
Dzięki Bogu.
Trzeba było zachować spokój przy Pradii.
Wiem. I nie trzeba było wyrzucać kamienia.
Zobaczmy, co do powiedzenia ma nam Lorath.
Wiemy, dokąd iść. Mephisto ukrywa się w katedrze nienawiści. Za Morzem Ognia w królestwie Astarota. Założę się, że to dlatego Lilith uwolniła go w Scosglen. Tam ją znajdziemy.
I co wtedy? Nie mamy kamienia.
Przestań już, Donanie.
Więc to ja muszę ją powstrzymać, prawda?
Zejdź ze sprzymierzeńcami do wrót piekieł. No dobrze, moi drodzy, to wiemy już, gdzie jest Mephisto. Wiemy, o co chodziło z tym całym Astarothem, dlaczego Lilith go uwolniła. Chciała poznać lokację swojego ojca, żeby pochłonąć jego moc. A kontynuować tą fantastyczną historię będziemy już w następnym odcinku. Chcę, żeby to było takie podzielone materiały, tak żeby były naprawdę intensywne. I takie obiadowe odcineczki standardowo, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Więc dzisiaj podbiliśmy twierdzę Caldeum, o ile się nie mylę. Tak, Caldeum. I w następnym odcinku będziemy podążać dalej śladami naszych tutaj bohaterów w poszukiwaniu Lilith. Moi drodzy, dzięki wam wielkie, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Życzę wam standardowo miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał, i do zobaczenia już jutro, bo odcinki wpadają codziennie i oczywiście zapraszam na transmisję live. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, yo!